Cześć, witajcie na kanale Fotoforma, z tej strony Jacek Sopotnicki. Dzisiaj rozmawiamy o Nikonie, o dokładnie Nikkorze trzydzieści pięć milimetrów f jeden cztery. Brakowało tej recenzji na naszym kanale, ponieważ Nikon wprowadził na rynek dwa ciekawe obiektywy, czyli pięćdziesiątkę f jeden cztery, której recenzję już mamy, i trzydziestkę piątkę jeden cztery, której recenzję właśnie mamy teraz. A dlaczego są to ciekawe obiektywy? <laughs> Dlatego, że są to obiektywy tańsze od wersji pięćdziesiąt milimetrów jeden osiem. Natomiast to, że są tańsze, nie znaczy, że są lepsze, chociaż mamy tutaj ogromny zysk w postaci tego, że mamy światło jeden cztery. Zobaczmy jednak, jak te obiektywy wykonują, albo jak ten obiektyw, czyli w tym przypadku trzydzieści pięć jeden cztery, pracuje w rzeczywistości. Zacznijmy od takiej budowy, jakości i wykonania tego obiektywu. No cóż, jest to obiektyw dobrze wykonany, nie jest to metal, jest to ewidentnie jakiś tam rodzaj plastiku, natomiast mamy dwa pierścienie, jeden pierścień od e, oczywiście ostrości, drugi pierścień multifunkcyjny, czyli tak go nazywam po swojemu, ale generalnie chodzi o to, że można sobie go w Nikonie zaprojektować. E, standardowo przełącza on, przełącza, zauważcie, on, e, przysłonę, e, czyli nie przesłonę, tylko przysłonę, <laughs> czyli generalnie od jeden cztery sobie możemy w stronę dwa osiem, pięć sześć i tak dalej prze-, przełączać tą przesłonę. Natomiast, co ważne, można sobie to przeprogramować i na przykład może on zmieniać, nie wiem, typ autofokusa, rodzaj pracy autofokusa i tak dalej. Ja szczerze powiedziawszy wolę sobie to akurat wyłączyć, ponieważ, no, łatwo jest to przełą-, przełączyć sobie ak-, jakby wypadkowo przez przypadek ręką. No dobrze, ale generalnie mamy dobrze wykonany obiektyw, który nie jest za ciężki, nie jest za wielki. Mamy oczywiście plastikowego tulipanka, czyli osłonę przeciwsłoneczną w zestawie, ale co bardzo ważne, mamy też uszczelnienie. Uszczelnienie z tyłu na bagnecie, który skądinąd jest metalowy, ale mamy też uszczelnienia w środku tego obiektywu, o czym możemy się dowiedzieć z oficjalnej strony Nikona. Natomiast y, <laughs> najważniejsze jest dla mnie to, jak to działa w praktyce. Zacznijmy więc po kolei. Jeżeli chodzi o ostrość, to w samym środku ostrość już od jeden cztery jest ok. Z jednej strony widać ewidentnie, że mamy tam już troszkę, niestety aberracji chromatycznej, ale jeżeli spojrzymy na róg, to przy jeden cztery no jest już spadek kontrastu i spadek ostrości dość mocno wyraźny, więc trzeba to zaznaczyć. To w wielu przypadkach, na przykład jeżeli zajmujecie się fotografią portretową, ślubną, nie musi koniecznie w ogóle oznaczać żadnej katastrofy, natomiast coś, co warto wiedzieć. Przy przymknięciu do dwa zero ostrość na środku znacznie wzrasta, albo nawet co nie tak bardzo znacznie wzrasta ostrość, co przede wszystkim bardzo znacznie spada ta aberracja chromatyczna i też poprawia się jakość obrazu w rogach. Niestety od dwa osiem wzwyż jakość obrazu w rogach już bardzo się nie poprawia, natomiast zdecydowanie mamy idealną ostrość w środku. Więc to jest akurat dobra wiadomość, no zła wiadomość, jeżeli potrzebujecie ostrości w całym spektrum obrazu. Kiedy mówimy o ostrości, porozmawiamy od razu o kwestii winiety. No i ta winieta przy jeden cztery jest dość, nazwałbym to z amerykańskiego, brutalna, <laughs> brutal, czyli <laughs> mówiąc, mówiąc po naszemu, no jest duża i nawet po włączeniu korekcji jakby wewnątrz aparatu korekcji, czy po włączeniu korekcji w Lightroomie dla tego obiektywu nadal jest dość widoczna, więc Trzeba to brać pod uwagę. No, ma to swój klimat, mamy jeden cztery, winieta niekoniecznie musi Wam przeszkadzać, ale ważne, żeby wiedzieć, że jest. I jeżeli mówimy o winiecie, jeżeli mówimy o ostrości, to porozmawiamy też o zniekształceniach. Tutaj też no, <laughs> nie jest idealnie, to znaczy mamy dość duże beczkowanie, jeżeli chodzi o wyłączony, wyłączony ten profil korekcyjny. Trochę większy niż bym się spodziewał, ale po włączeniu akurat tutaj profilu w odróżnieniu od winiety, całe beczkowanie praktycznie znika, więc nie jest to jakiś wielki problem. Mamy do czynienia jednak, trzeba powiedzieć, z budżetową trzydziestką piątką jeden cztery, biorąc pod uwagę powiedzmy to światło i, i jakby różne rzeczy, które tutaj dostajemy. Ok, teraz porozmawiajmy o autofokusie. Autofokus działa bardzo dobrze, nie jest to, nie wiem, powiedzmy najszybszy obiektyw na rynku, ani najcichszy obiektyw na rynku, ale jeżeli chodzi o pracę wideo, ta cichość tego autofokusa jest wystarczająca, a jeżeli chodzi o szybkość, dla mnie też ona jest wystarczająca. W większości przypadków większość zastosowań fotografii czy wideo nie potrzebuje aż tak szybkiego autofokusa, a potrzebuje precyzyjnego autofokusa. I tutaj zarówno po update'ach oprogramowania wewnętrznego aparatów Nikona, jak i po update'ach tego obiektywu mamy do czynienia z bardzo precyzyjnie działającym systemem A F, który wykrywa bardzo dobrze oko, można się przełączać między twarzą a twarzą, bardzo ładne jest przefokusowanie, a jeżeli mówię o przefokusowaniu, to porozmawiamy też o oddychającym fokusie. I tutaj dobra wiadomość dla filmowców, którzy używają Nikona i chcieliby sięgnąć po ten obiektyw, jest on bardzo dobrze kontrolowany, czyli krótko rzecz mówiąc, przeostrzając, stosunkowo małe mamy ten oddech, stosunkowo małe mamy jakieś zmiany geometryczne tutaj, więc jest bardzo fajnie. Autofokus spoko, focus breathing, czyli oddychający fokus, bardzo spoko. Teraz jeszcze, jeżeli chodzi o wartości, właściwości optyczne, no to jeszcze kwestia gwiazdki i pracy pod ostre światło. Gwiazdka jest akurat bardzo ładna i tutaj jest wielki plus, jeżeli chcecie fotografować w nocy. Przymykacie sobie tak powiedzmy minimum do f osiem, ale idealnie do f jedenaście i gwiazdeczka jest przepiękna. No i też wtedy znikają wszelkie nam wady optyczne, które niestety tutaj występują, bo zarówno niestety jak loka loka, czyli aberracja chromatyczna się wkrada, jak i niestety różnego innego rodzaju problemy optyczne, także trzeba pamiętać, że otwieranie w nocy tego obiektywu na jeden cztery raczej nie jest dobrym pomysłem i trzeba powiedzieć o tym otwarcie. Jeżeli chodzi o pracę pod ostre światło, bo o tym nie wspomniałem, jest tutaj wyraźna flara, mnie ona nie przeszkadza, jest całkiem ok, spadek kontrastu nie jest wielki, więc ogólnie praca pod ostre światło może nie najlepsza w swojej klasie, ale całkiem spoko, że tak powiem, przechodzi nasz test. Jeżeli chodzi o zbliżenia, to jest dobra wiadomość, czyli w zbliżeniu na kilkanaście centymetrów, a to jest dość blisko jak na takiego typu obiektyw, ostrość jest ok. Natomiast znacznie spada kontrast i trzeba o tym pamiętać. Dlatego przymknięcie do f dwa już znacznie zmienia tutaj całą sytuację, ponieważ i poprawia się znacznie kwestia aberracji chromatycznej, która zdecydowanie jest bolączką tego obiektywu i zdecydowanie wzrasta nam kontrast, a już na dwa osiem mamy bardzo ładne zbliżenia, co w przypadku akurat zbliżeń na pełnej klatce Daje nam i tak wystarczająco płytką głębię ostrości, więc tego bym się tutaj trzymał. Jeżeli mówimy o głębi ostrości, no to porozmawiajmy o bokeh, czyli o wyglądzie tych nieostrości. I tutaj tak, dobra wiadomość jest taka, że jeżeli lubicie takie odrobinę retro takiego bokeha, takiego lekko okrągłego, to właśnie taki trochę ten bokeh jest, więc ma delikatne nawiązanie jakby do starszych obiektywów. Niestety też widać tutaj takie pewne mm, cięcia budżetowe, ponieważ ten bokeh jest, no, jest taki delikatnie intensywny, trzeba powiedzieć. On dopiero w trzecim planie gdzieś robi się taki naprawdę mięciutki, ale niestety ten bokeh zaraz za pierwszym planem, czyli w drugim planie mniej więcej, jest jeszcze taki dość intensywny, dość ciężki, bym powiedział. Co może się komuś oczywiście podobać, komuś się nie podobać. Separacja z tła jakby obiektu jest ok, natomiast nie jest to najpiękniejszy bokeh, jaki widziałem. Jeżeli chodzi o pracę w portrecie, wychodzi to całkiem sympatycznie i szczerze powiedziawszy, sami możecie zobaczyć na portretach i różnych sampelkach, które w ogóle udało mi się wykonać w taki piękny wiosenny dzień z tą trzydziestką piątką. Wychodzą te zdjęcia całkiem ok. Więc podsumowując, widać ewidentnie, że mamy tu jakieś cięcia budżetowe. Mam pewne podejrzenia, czy czasem projektanci z Tamrona nie maczali tutaj palców, bo wiemy, że Nikon współpracuje z Tamronem, ale to są tylko moje osobiste jakieś podejrzenia, nie mam żadnych potwierdzeń. Dajcie znać, jeżeli wiecie coś więcej na ten temat w komentarzach poniżej. Ja osobiście jakiegoś śledztwa tutaj nie przeprowadziłem. Natomiast dostajemy obiektyw, który jest dobrze wyceniony, ma bardzo jasne, ma bardzo fajne parametry, czyli to jasne światełko jeden cztery, ma niedużą wagę, nieduży rozmiar, ma ten przełącznik, który sobie możemy dostosować do swoich potrzeb, uszczelnienia pogodo- przed jakby złymi warunkami pogodowymi. Mamy bardzo fajnie kontrolowany ten jakby oddychający fokus, mamy dobrą ostrość w środku, czyli generalnie jest to obiektyw, który spokojnie może znaleźć wasze miejsce w waszych torbach i spokojnie może być wykorzystywany na różnego rodzaju sesjach ślubnych, portretowych i tak dalej. Czy jest to najostrzejszy i najlepszy obiektyw trzydzieści pięć jeden cztery na rynku? Absolutnie nie, jak widzieliście sami, ma swoje wady, natomiast biorąc pod uwagę system Nikona i to, że mamy do wyboru jeszcze jeden osiem, które nomen omen jest droższe, ale oczywiście dużo lepsze optycznie i dużo ostrzejsze i ma dużo mniejszą aberrację chromatyczną, no to jest to dość ciekawe posunięcie i szczerze powiedziawszy, tego typu obiektyw czyni system Nikona, jeżeli chcecie sobie zbudować wszystko z jednego brandu, z jednej marki, bardzo atrakcyjnym systemem, szczególnie biorąc pod uwagę, że na przykład taki aparat jak Z pięć, który też yy, robiliśmy taką po wielu latach recenzję niedawno, jest, można kupić teraz za trzy tysiące dziewięćset złotych, co czyni go bardzo atrakcyjnym aparatem na sam początek, bardzo atrakcyjnym aparatem, jeżeli chodzi o taki niedrogi, pełnoklatkowy aparat, którym można spokojnie pracować i zacząć swoją przygodę z fotografią, również profesjonalną. Mam nadzieję, że Wam się ta recenzja podobała. Łapki w górę, subskrybujcie. Zapraszamy do salonów Fotoformy w Warszawie na ulicy Andersa, we Wrocławiu na ulicy Odrzańskiej, na stronę fotoforma kropka p l. Uczcie się też fotografii, bo to jest podstawa. Nawet najlepszy sprzęt bez wiedzy niestety nie daje efektów pożądanych, <laughs> więc wchodźcie na stronę akademia kropka fotoforma kropka p l. No i oczywiście zapraszamy do kolejnych nagrań na kanale Fotoforma. Trzymajcie się, cześć.